Złom dobry, witam na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. Pozdrawiam spod Wrocławia. Przyjechałem dziś z Modeny we Włoszech do pod Wrocław z towarem, no i pospałem trochę. Trochę pojadłem, a teraz piję cappuccino i troszeczkę się tu ogrzewam, bo jest zimno. Cappuccino. I wpadłem na taki pomysł, aby napisać Wam w zakładce, kiedyś to się nazywało społeczność, teraz posty. Tam, gdzie są posty różne, się umieszcza zdjęcia i tak dalej. E, sposób na zarobek z firmą Dedra, jak się zarejestrować i tak dalej. Także zapraszam do współpracy. No cóż mogę robić innego, tak? Siedzę w aucie, jestem na razie zamknięty. E, pracuję w bardzo fajnej firmie, dlatego do niej wróciłem, bo pracują w tej firmie sami fajni ludzie i jest miła atmosfera. A ja odpoczywam teraz. Jutro z Bolesławca do Holandii mam kursik, a dzisiaj chyba już nic nie będzie, więc po prostu wpadłem na pomysł, żeby w zakładce posty umieścić e, sposób, jak się zarejestrować w firmie Dedra, jak zarabiać i tak dalej. Także zaglądnijcie tam za chwilę, a ja przy tym kubku cappuccino tam właśnie będę umieszczał wszystkie informacje. Także do zobaczenia w następnej przygodzie. <laughs> Jestem pod Wrocławiem, puszek teraz nie zbieram, tam puszka leży. Jest zimno, trzy stopnie, wczoraj było jedenaście koło Modeny, także jest różnica. Wszystkiego dobrego, zawodowego. Do następnego, do następnego.